Koncentrator tlenu B M C S zero jeden pięć B. Przepływ od pół litra do pięciu litrów, stężenie tlenu dziewięćdziesiąt trzy plus minus trzy. Po włączeniu przełącznika znajdującego się na tylnej obudowie, na przednim panelu ukaże się dioda L E D oraz będzie słyszalny sygnał dźwiękowy. Następnie, aby uruchomić podaż tlenu, wciskamy przycisk on-off znajdujący się na przednim panelu. Na przednim panelu znajduje się wyjście tlenu, stężenie tlenu, czas pracy urządzenia, całkowity czas pracy urządzenia i przepływ. Przepływ zmieniamy pokrętłem po prawej stronie. Jeżeli chcemy ustawić czasowe działanie koncentratora, dodajemy plusem lub minusem czas, jaki ma pracować koncentrator. W zestawie z koncentratorem znajduje się pilot, na którym znajduje się przycisk włączenia i wyłączenia urządzenia, zmiany przepływu, ustawienia czasu oraz włączenia lub wyłączenia podświetlenia. Jeżeli w urządzeniu wystąpi okluzja, czyli niedrożność układu bądź kaniuli nosowej, urządzenie będzie alarmowało diodą L E D oraz sygnałem dźwiękowym. Jeżeli chcemy, aby nasz koncentrator pracował z nawilżonym tlenem, potrzebujemy do tego nawilżacz. Wlewamy do niego wodę destylowaną, która powinna się znaleźć pomiędzy minimum a maksimum. Za klapką znajdującą się z tyłu urządzenia znajduje się filtr HEPA. Należy go regularnie sprawdzać i w razie zabrudzenia wymieniać. Na bocznej ścianie urządzenia znajduje się filtr do wlotu powietrza. Należy go regularnie czyścić. Koncentrator posiada ciche, gumowe kółka z blokadami. Ma stabilną i ergonomiczną budowę, co pozwala bezpiecznie przenosić go i użytkować.